Cześć, tu Anka, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na trzeci film z serii Mierzymy z Zara. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam. Pamiętajcie o łapkach w górę. Piszcie, co myślicie. Tutaj myślę, że przyszły bardziej takie basiki i będzie jeszcze jedno mierzymy wyprzedaż z Zara. <laughs> No tak się złożyło. Nie moja wina, wiecie, wysyłają te paczki jak chcą. Część mam z informacją, że będą dopiero 28, więc no niestety trzeba się uzbroić w cierpliwość. A tymczasem, nie przedłużając, zaczynamy. I może zaczniemy sobie od pudełeczka. Tutaj mi coś dzwoni, więc to jest chyba naszyjnik. Zobaczymy. Aha, wszystkie rzeczy, jeżeli będzie tylko taka możliwość, będą podlinkowane na dole w opisie. A jeżeli by czegoś nie było, to wpisujcie sobie po prostu kod z filmu, bo te rzeczy w Zarze lubią się pojawiać. I trzeba sobie to po prostu dodać w ulubionych do koszyczka. No i czekać, aż się będzie pojawiać. Zachęcona poprzednim t-shirtem. Kurczę, coś mnie tu drapie. Swędzi, znaczy się tak drapie. Drapie to się ja. <laughs> Okej. Zachęcona tamtym t-shirtem, który mierzyłam w pierwszej części. Tak, w pierwszej części. Doszłam do wniosku, że posprawdzamy sobie jeszcze inne białe t-shirty, jakie mają. I to jest dokładnie to samo, co ja mierzyłam w kolorze beżowym. Tylko udało mi się dorwać białe. Tutaj jest na to namiar. Wydaje mi się, że to jest już cieńsza bawełna niż tamta. Ale zmierzymy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. On jest dość już duży. Tamten był taki, wiecie, typowo basicowy, nadający się pod coś. Ten już będzie ciężko gdzieś upchnąć. Ale no, tak jak mówię, dopiero jak zmierzę, będę wiedzieć. A wzięłam sobie też takie dość obcisłe body, bo to również powinno się sprawdzić pod różne rzeczy. Ja je wzięłam w rozmiarze M. Tutaj jest na nie namiar. On chyba wyjściowo też nie było jakieś drogie, chociaż to jest cena naklejona na cenę. Aha, jeszcze składy. Zapomniałam Wam powiedzieć, jak to tam się miało. No ale to powinno być 100% bawełny, wiecie? Wszystko. Ewentualnie z jakimś delikatnym elastanem. A nie, tak. 95% bawełna, 5% elastan, jeżeli chodzi o to body. Też śnieżno-białe, zwykłe. To ma taką fakturę, widzicie, w prążek już. Bo ta bluzeczka była taka typowo dzianinowa, bardziej gładka. I jeżeli chodzi tutaj o składzik, o skład, 100% bawełna. To.
Jeansy. Mam nadzieję, że w nie wejdę, bo był tylko rozmiar 38, ale z tego co widzę, powinnam się w nie zmieścić. To jest wide leg cropped, czyli powinny być krótsze, tylko wiecie, ja mam 1,62 m i u mnie te jeansy, które u <laughs> wysokich dziewczyn są dobrej długości, czyli krótsze, krótsze, u mnie są takiej no nietrafionej długości, bo ani to długie, ani krótkie. Więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. One nie były jakieś drogie, z tego co pamiętam. Już w tej chwili na wyprzedaży, to już któraś z kolei. Ładna czerń i one mają tutaj takie przeszycie przez środek. Tutaj Wam, no mówię, w spodniach nie będę Wam czytała składu, bo to jest przeważnie 100% bawełny. Jaki mają dół? O, fajny mają dół, popatrzcie. Widzicie? Nie widziałam tego na zdjęciach na modelce. Dobra. I mają tutaj fajną z tyłu tą metkę, też czarną, się nie rzuca w oczy. Minus, no wiecie, jak to czarne spodnie, wszystko będą łapać, ale mam nadzieję, że w nie wejdę. Okej, to są spodnie dla mojego syna, <laughs> to ominiemy. I tutaj coś, na co czekam. Ciężko było to upolować. Taki naszyjnik. On nie jest taki ciężki, taki złoty, z takimi perełkami. To jest chyba jakaś różyczka, jakiś kwiatuszek taki. No dość ciekawy. Myślę, że do białych t-shirtów się jak najbardziej sprawdzi. Też sobie go zmierzymy. To jedno pudełko mamy z głowy. Teraz w której z tych dwóch torebek są spodnie do tej bluzki, dlatego w niej jestem. Wiecie, leniwa natura. Nie będę się musiała aż tak przybierać. I od razu sobie porównamy odcień. No bo jak odcień będzie się różnił, to nie będzie sensu ich zatrzymać. Tak. Okej, dobra. Już wiem, co tu jest. Kolejna rzecz dla mojego syna. Taka koszula, wiecie, z kapturem. Ona jest taka dość gruba. Tak wam tylko, wiecie, <laughs> pokażę i lecimy dalej. I tą bluzeczkę mierzyłam w ostatnim mierzymy, tylko że w rozmiarze M. A mi się ją teraz udało dostać chyba za niecałe 50 zł w rozmiarze L. Więc ją sobie zmierzymy. Zobaczymy, czy te rękawy będą takie opięte, czy będzie lepiej wyglądała. No bo tak jak mówię, ja dużo fajnych rzeczy mam, a brakuje mi takich typowych, prostych basiców. Czyli spodenki znajdziemy tutaj. Chyba że wysłali coś innego, ale myślę, że te spodnie. Tak.
Ok, więc tutaj mamy te spodnie dresowe i to jest dokładnie to samo. Ja w Mierzymy z Zary, zaraz przed tym jak wyprzedaże ruszyły, mierzyłam właśnie komplet, te spodnie z bluzą. I wspominałam, że mam do tego t-shirt. No ta bluza była dla mnie nieodpowiednia w kroju, chociaż wyglądała bardzo fajnie. To jednak była za krótka, ja się dużo ruszam, szczególnie właśnie w tego typu ubraniach. No i no bez sensu byłoby brać coś, w czym bym się czuła niekomfortowo. Wiecie, wystawałby mi gdzieś tam brzuch czy cokolwiek, no to... No nie. Tutaj jest na nie namiar. One miały całkiem fajny skład, jeżeli ja dobrze pamiętam. Jeżeli namierzymy metkę, to Wam powiem. Jest. Aha, w tej szarej bluzce Wam nie powiedziałam. No to dlatego, że ja już ją mierzyłam, wiecie? Ale zaraz Wam powiem. A tutaj mamy 85% bawełny i 20% poliestru. Więc skład jest bardzo fajny jak na spodnie dresowe. A ta bluzeczka, co ona tutaj w sobie miała, moje drogie? 39 poliester, 35 akryl, 20 poliamid, 3% wełna, więc skład jest dość słaby, ale ona jest bardzo miła i przyjemna w dotyku, naprawdę. Dlatego skusiłam się, żeby zamówić i zobaczyć rozmiar większy. I teraz ciekawostka. Hit internetów, czyli taki kaptur z szalikiem. Z takimi tutaj dwoma guziczkami. I ja na to polowałam, tylko to było chyba za 110 czy za 120 zł oryginalnie, to troszeczkę za drogo. W tej chwili udało mi się chyba kupić za 70. Wciąż drogo, no ale jak na czapkę i szalik powiedzmy, no to okej, idzie przeżyć. Zobaczymy tylko, jak to będzie wszystko się na mnie prezentowało. No zamysł jest dość ciekawy, bym powiedziała. Dobra, okej, to by... Ach, jeszcze skład, widzicie? Przepraszam, schował się. Dobra. Jeżeli chodzi o skład, to tutaj mamy 66% poliestru, 16 akrylu, 10 wełny, 5 alpaki i 3 elastanu, więc taki sobie, nie powiem, żeby był dobry, ale okej, dobra, to zabieramy się za mierzenie. Okej, to jak już mamy tą bluzeczkę, to założyłam sobie te spodnie i to jest taki troszeczkę piżama vibe, <laughs> jak dla mnie. Wciąż nie jestem przekonana. Wydaje mi się, że z tą bluzą, wtedy jak mierzyłam, to było troszeczkę lepiej. No ale z drugiej strony spodnie są fajne, wygodne i miałabym komplecik. I nad nimi się mocno zastanawiam. Jak Wam się to podoba?
No wiecie, u mnie w domu jest ciepło, ja przeważnie chodzę właśnie w t-shirtach, a nie w bluzach. Więc mi to tak, no, nie wiem, coś mi w tym nie pasuje. <laughs> Mimo tego, że tutaj wszystko gra, za bardzo mi się chyba właśnie kojarzy z piżamą. Spodnie rozmiar M, rozmiar no dobry. Tutaj wszędzie jest jak najbardziej ok, nigdzie, wiecie, nie opinają, wyglądają fajnie, dobrze się w nich czuję. Więc tutaj proszę Was o poradę. Jak to wygląda? Tego t-shirtu już nie ma, z tego co patrzyłam. A więc napiszcie, please. Ok, dając szansę jeszcze tym spodniom, założyłam sobie do nich, wiecie, zwykły biały t-shirt. I teraz zobaczymy, co one wciąż niby są w porządku, ale jednak chyba czegoś im brakuje. Wiecie, tak jakoś chyba ich nie czuję na tyle, żeby je sobie zostawić. Wiecie, ja lubię panterkę, mam spodnie w panterkę, tylko no nie jestem przekonana, czy chcę akurat dresy w panterkę. Okej. Chciałabym wrócić jeszcze do tej bluzeczki tak na szybkiego. Ona jest zszyta tak jakby z dwóch kawałków, ona nie ma osobno doszywanych rękawków. Rękawki są takie delikatnie tutaj poszerzone, widać, biustonosz widać. Jak widać czarny, ale nie prześwituje zupełnie. Co do spodni, to jest rozmiar 38. Ja normalnie 38 noszę na zmianę z 40, ale te są olbrzymie. Za to wyglądają całkiem w porządku. I dlatego się zastanawiam, czy ich sobie nie zostawić. Tylko one powinny być chyba troszeczkę krótsze. Nie wiem, czy nie powinny być po prostu też wyżej odrobinkę, no ale no tak jak mówię, jak ja tak podciągnę, to są olbrzymie. No a 36, chyba, no wiecie, no nie czuję, żeby 36 to był mój rozmiar, więc one chyba powinny tak leżeć. Jak Wam się one podobają? Chyba są okej. Chyba są okej. Ta czerń jest fajna, wiecie, ja szukam czarnych spodni, bo nie mam. Więc no, się muszę zastanowić. Za to naszyjnik ze mną zostaje. On nie jest jakiś bardzo ciężki. Fajnie będzie wyglądał też do różnych koszul z takim większym dekoltem na lato. Ta powinna mieć koszulka troszeczkę taki bardziej zabudowany dekolt do tego, wtedy by to lepiej wyglądało. Ale wciąż nie jest jakoś źle. Wygląda to ciekawie. Tak, przynajmniej w moim odbiorze. Jeszcze wiecie, jakiś kardigan na to, żeby zrobić taką warstwową stylizację. I myślę, że jak najbardziej ok.
Okej, a teraz to białe body. Jak widzicie, ono już dość mocno przebija. Gdybym miała bieliznę cielistą, no to nie sądzę, żeby to był problem. Ale porównanie grubości bawełny, tam nie było widać nic, zupełnie. No a tutaj jednak się dość mocno odznacza. Zresztą tutaj nawet metkę widać. <laughs> Także no to nie jest to, czego ja szukam. Jednak szukałabym czegoś, wiecie, bardziej takiego grubego, żeby też troszeczkę może ściągało to <laughs> wszystko. Takie mam marzenie. No, ogólnie w porządku. Jeżeli szukacie czegoś cieńszego właśnie pod jakieś marynarki czy pod kardigany, no to to jest ok. Ale no ze mną nie zostanie. Ok, bluzeczka szara, rozmiar L. Tutaj już wszystko jest ok, jak najbardziej. Nawet tego zapasu jest dużo, bym powiedziała. Aż dziwne, że tamta M-ka była aż tak wąska. Z kolei dzięki temu, że była <laughs> węższa, tutaj się ładnie układała, bo to się tak składa praktycznie, a tamto było o tak. I dzięki temu ten dekolt wygląda ładniej i ciekawie. A tak to już no niekoniecznie, widzicie? Tak się składa. Poza tym, no tu wszędzie jest fajna, dość luźna. A i zdecydowałam się co do tych spodni. Wiecie, jednak wolę coś z wyższym stanem, bo mnie to wtedy wydłuża. Ja jestem niska, wtedy też te nogi są, wiecie, dłuższe. Znaczy one w sumie, tak tylko do t-shirtów wrzuconych luźno byłyby ok, ale no chyba nie tego jednak szukam, więc będę szukać dalej. A ta bluzeczka w rozmiarze L wygląda tak. Wciąż jest dość wąska, ale bez tragedii. Idę wypuścić kota. <laughs> Także tak, też chcę być dzisiaj na zdjęciu. A tam mam pudełko po butach, bo wciągałam adidasy i od razu <laughs> poszła do pudełka. No. Okej, dobra, została ta czapeczka, czapeczko-szalik. Zaraz założymy, zobaczymy. Muszę tylko wymyślić do jakiej kurtki. Okej, to już jest całkiem fajne. Wiecie co, jak założyłam, to byłam taka trochę sceptycznie nastawiona, bo tutaj są takie dwa guziczki fajne. I ja się nastawiłam, że je będzie po prostu widać. Chociaż w sumie można by je było jakoś tak. No okej. Założyłam sobie do tego moją kurtkę, która normalnie nie ma kaptura, <laughs> żeby zobaczyć, jak to wygląda. Już sobie zapniemy. No też jest zresztą Zara, ale z zeszłego roku. Czekajcie, zobaczymy. Chociaż nie wiem, czy tutaj nie będzie to źle wyglądało bokiem. Tak to się prezentuje w całości. Jakbym go chciała zdjąć, to wygląda to tak. Ej, wiecie co fajne to jest. Podoba mi się. <laughs> Naprawdę jestem w szoku, ej. Fajny bajer taki. No i mam z głowy szalik i tu czuję, że jest mi ciepło. Jest okej.
Co wy myślicie o takim czymś? Nawet nie wiem, jak to się nazywa. Kapturoszalik? Wiecie, no byłaby to prawie kominiarka, gdyby nie te takie dwa dyndające te. Wiecie, wam pokażę, jak to wygląda. O, widzicie? To jest takie dość długie. Wyjmę to, wyjmę. I w sumie można sobie też założyć na kurtkę. A czekajcie, bo gdzieś tutaj mam metkę od tego szalika. O, tak. Mogę sobie to zapiąć tutaj wyżej i spróbować to jeszcze jakoś tak zarzucić. <laughs> Powiedzmy. No tak to nie. Trzeba by to było, wiecie, ładniej zrobić, no ale tak roboczo. Spoko. Bardzo fajne. Szczególnie z tym kapturem. No to musiałabym sobie, wiecie, pokombinować, tak jak miałam przed chwileczką, żeby to było ładnie wszystko złożone. Okej, w porządku, nie? I te spodnie tutaj, <laughs> kurtki mi się podobają. No, ale mówię, szukam czegoś z wyższym stanem. Dobra, dziękuję Wam bardzo, to by było na tyle. Pamiętajcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco Was zachęcam, wciśnijcie. Pamiętajcie też o łapkach w górę. No i napiszcie mi, co myślicie, szczególnie jeżeli chodzi o te spodnie dresowe do tej bluzeczki, bo tak naprawdę w sumie tylko nad tym się zastanawiam. Ten czapkoszalik ze mną zostanie. Wydaje mi się, że to jest takie dość, dość ciekawe. Jeszcze sobie poprzymierzam do innych płaszczy, ale myślę, że jak najbardziej będzie ok. Czyli w sumie reszta idzie out, naszyjnik zostaje też zdecydowanie. No tylko myślę nad tymi spodniami. Więc pomóżcie. <laughs> Dziękuję Wam najmocniej. Do następnego. Pa, pa.